Siema wszystkim, witam. Lecę przez ten Bytom znowu i chciałem wam pokazać taką kamieniczkę, która znajduje się po mojej lewej stronie. Zaraz ją zobaczymy. Proszę, tutaj jest. J B Styra, tysiąc dziewięćset czwarty rok. Następny budyneczek, fajny taki. Obok oczywiście też są starsze budynki, mniej lub bardziej stare, ale tutaj w środku właśnie o, z takim napisem i z datą. Tak już mówiłem kiedyś, człowiek idzie przez to miasto, nie patrzy na boki, a tym bardziej do góry. Jak człowiek spojrzy, to ujawniają się takie różne rzeczy, które są już od dawna, tylko się nie zwraca-, nie zwracało na to uwagi. Także tyle wam chciałem na dzisiaj pokazać. Ja lecę dalej. Chciałem wam tylko powiedzieć, jak idziecie przez te wasze miasta, oczywiście stare, nie jakieś nowe osiedla, molochy budowlane. Spójrzcie czasami w górę, a może dopatrzycie się naprawdę, naprawdę fajnych rzeczy. Trochę mi się ciężko mówi, bo w kominiarce jestem. Także proponuję spojrzeć czasami w górę w waszych miastach, w których mieszkacie. To na razie tyle. Pozdrowienka dla tych, którzy mnie oglądają. Siema.